Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. Jestem w Euskadi, Euskadi, czyli inaczej País Vasco. País Vasco, czyli w kraju Basków, a konkretniej w Bilbo. Ale nie Bilbo Baggins, tylko Bilbo to właśnie baskijska nazwa Bilbao, czyli największego miasta tego regionu, największego miasta kraju Basków. I jako że przestało padać na moment, jak widzicie, wszystko jest mokre, wszystko jest wilgotne, przestało padać na moment, nie jest jeszcze słonecznie, ale wydaje mi się, że tutaj w marcu, nawet jak przestanie padać na chwilę, to już można powiedzieć, że jest super słonecznie. Jest to dobra okazja, żeby porozmawiać o gastronomicznej tradycji kraju Basków, czyli o pintxos. O pintxos, ale przez T X, przez T X, czyli przez T X, bo jest to zupełnie inna sprawa niż hiszpańskie pinchos. O tym właśnie porozmawiamy w tym odcinku. Zapraszam.
Musicie wiedzieć, że partnerem tego odcinka jest Easy Spain Barcelona. Noclegi w Barcelonie u Polaków. I razem z Easy Spain Barcelona właśnie mamy dla Was promocję, która polega na tym, że jeśli zrobicie rezerwację z Easy Spain Barcelona do końca miesiąca, czyli do końca marca, na co najmniej pięć dni w Barcelonie, dostaniecie zwrot kosztów za którykolwiek z moich kursów. Możecie sobie wybrać, czy to Ser, Estar i Haber, czy Aunque i Oraciones Concesivas, czy też hiszpańskie czasy przeszłe. Piszcie bezpośrednio do Easy Spain Barcelona po więcej szczegółów i po dokładne warunki promocji. Linki znajdziecie pod spodem w opisie.
To, że jest to zupełnie inna sprawa, tak oczywiście twierdzą sami Baskowie. No bo dla nas, z naszej perspektywy turystycznej, nie ma zbyt dużej różnicy pomiędzy pinchos hiszpańskimi, pinchos baskijskimi, czy też hiszpańskimi tapas. Zaraz y, rozwiążemy sobie tutaj tę zagadkę i powiemy sobie, co dokładnie znaczy co i czego się można spodziewać w baskijskim barze. W każdym razie, dlaczego zapisuje się to przez T X? Otóż dlatego, że C H, czyli C H, nie istnieje w baskijskim, tylko właśnie T X, czyli T X znaczy tyle co Ć. Jest to ten właśnie dwuznak, który odpowiada za dźwięk Ć. Dlatego pintxos. Tradycja jedzenia pintxos jest w kraju Basków tak rozpowszechniona, że jest więcej barów z pintxos niż restauracji, niż kafeterii, wydaje mi się przynajmniej z tego, co widzę na ulicach. I ma to swoje zalety, dlatego że pintxos to małe porcje jedzenia. Zaraz opowiemy sobie, od czego pochodzą i dlaczego tak właśnie się nazywają. W każdym razie można je spotkać tutaj w kraju Basków przy piwku lub przy dobrym winie o każdej porze dnia. Nie tylko, tak jak to hiszpańskie restauracje mają w zwyczaju robić, że są otwarte tylko na obiad i później dopiero na kolację, a w przerwie trzeba głodować. Tutaj w kraju Basków nie głoduje się nigdy, bo zawsze można coś zjeść, zawsze można coś przekąsić i bary są otwarte przez cały dzień, a tym bardziej jak pada, jak jest mgliście czy pochmurno, to chce się właśnie do takiego baru wejść i takich pinchos spróbować.
Teraz właśnie spaceruję po Casco Viejo, Casco Viejo Bilbao, czyli po starówce Bilbao. Można też powiedzieć Casco Antiguo, ale tutaj Baskowie akurat wolą Casco Viejo. Zauważcie, że zacząłem przy katedrze ten mój spacer, czyli wydaje się w mocno turystycznym miejscu, a nie ma tak naprawdę tutaj zbyt wielu ludzi, dlatego że na Casco Viejo są uliczki, w których jest o wiele więcej barów z pinchosami i to tam właśnie skupiają się wszyscy lokalni i nie tylko lokalni ludzie. Specjalnie wybrałem takie mniej uczęszczane uliczki. Wydawałoby się, że mogłyby być bardziej uczęszczane, skoro są blisko katedry, ale jako że są dalej od e, nagromadzenia barów z pinchosami, mogę do was spokojnie rozmawiać, bo gdybyśmy przenieśli się bliżej pinchosów i bliżej barów z pinchosami, to byłoby mniej więcej tak. ¿Qué tal?
What's up, bro? ¿Qué tal?
Bien, bien. ¿Cómo estás?
Fotolog. Yeah. De puta madre.
Tengo un canal de YouTube polaco, ¿eh?
Ah, sí. Ah, ah, polaco. Na zdrowie, kurwa mać.
Sí. Na zdrowie, kurwa.
Zaraz, zaraz zapierdala. <laughs>
<laughs> Muy bien. ¿De dónde lo conoces, eh?
Eh, no, sí, yo he viajado dos veces a Polonia, sí.
Ah, sí.
Y tengo colegas polacos que viven en, en al lado de Cracovia, en Bosnia, y luego también al norte en Dens, Dens, Dance, da, ah, de Dens, Dance, sí.
Joder. Yo soy cerca de Gdańsk, sí, sí. Bueno, de Grudziądz, cerca de Grudziądz, unos cien kilómetros.
Ah, pues de puta madre, sí.
¿Y tú eres de aquí, de Bilbao?
Eh, sí, no, yo soy de Burgos.
Ah, de Burgos.
Sí, sí.
Vale, morcilla de Burgos, ¿no? <laughs> ¿Qué, qué ofrece?
Sí, ah, de puta madre. <laughs> Pásalo bien, ¿vale?
Venga, cuídate, tío.
Apa, tío.
A ver. Cóż to w takim razie jest pincho i czy jest to słowo baskijskie, które rozlało się na całą Hiszpanię i czy jest to tradycja baskijska, która się przelała na całą Hiszpanię? No, w tym przypadku nie, w tym przypadku jest odwrotnie. To pincho baskijskie przez T X zostało zapożyczone od hiszpańskiego pincho przez C H, czyli przez C H i pochodzi od czasownika pinchar. Pinchar to znaczy kłuć, nakłuwać, zakłuwać i tak dalej, i tak dalej. A samo pincho to może być też szaszłyk na przykład, czy jakikolwiek taki długi patyk, którym się jedzenie nakłuwa. Ale tutaj uwaga, dlatego że pincho moruno, na przykład pincho moruno, czyli szaszłyk mięsny hiszpański, nie ma nic wspólnego z pinchos zwykłymi, których, które można znaleźć w barach, w Hiszpanii również, nie tylko w kraju Basków, czy też z tymi pinchos baskijskimi. Pincho w Hiszpanii to zwykle jest taka mała kanapeczka, taka kromka chleba, coś na to nałożone, naprawdę różne rzeczy mogą być na to nałożone i zwykle jest to przekłute, właśnie jest to pinchado, jakimś takim pincho, jakimś takim palillo. Palillo to wykałaczka, może być krótsza, może być dłuższa. Chodzi o to, że po prostu ma to taką formę, że jest kanapka i jest to przekłute od tego właśnie pincho. Ale Baskowie tę ideę pincho rozszerzyli i tak naprawdę nie musi być to wcale kanapeczka. Oczywiście pinchos baskijskie to też mogą być takie kanapeczki, może być to chleb z czymś na górze i jest to przekłute, Jest to też związane z systemem tego, jak się później liczy, ile klient ma zapłacić, bo w większości barów kelner nie liczy wcale na początku, ile pinchosów zamawiamy i ile mamy zapłacić od razu, tylko czeka, aż skończymy całą naszą biesiadę, całe nasze posiedzenie i wtedy na talerzu zostaje nam kilka wykałaczek. Są one różnej długości, te pinchosy, w sensie te wykałaczki, te przekłuwające drewniane patyczki i w zależności od długości płacimy daną cenę. Wiele restauracji, wiele barów ma właśnie taki system. I wtedy w ten sposób mniejsze kanapeczki albo mniej sofisticados, pinchos trochę mniej sofisticados, czyli mniej wyrafinowane, mniej wysublimowane, będą kosztowały mniej, bo są przebite krótszym patyczkiem i właśnie kelner w łatwy sposób może wszystko podliczyć i łatwo powiedzieć nam, ile możemy zapłacić na koniec naszego pinciowego posiedzenia. W każdym razie pincho w kraju Basków, jak już wspomniałem, nie musi być wcale małą kanapeczką. Może być to na przykład mini hamburguesita, taka mini hamburguesita, czyli mini hamburger. Może być to mini tortilla, mini tortilla, yy, jakiś mini zawijaniec, yy, mini placek. Może być to też tortilla hiszpańska, tortilla española. Też jeśli mówimy o kawałku tortilli, tu akurat nie tylko w kraju Basków, nie musi być ona przekłuta, a też może się nazywać pincho de tortilla i wtedy jest to znak dla nas, że bierzemy po prostu kawałek takiej hiszpańskiej, grubej, omletowatej tortilli. O ile taka mała kanapeczka, mała hamburguesita, czy też mała tortilla może być przekłuta i rzeczywiście wyglądać jak pincho, to jednak w kraju Basków pincho nie musi mieć nic wspólnego z wykałaczką, nie musi mieć, mieć nic wspólnego z tym, co ją pincuje. To znaczy, że może wyglądać jak zwykła hiszpańska tapa. Może być to mały garnuszek jakiegoś jedzenia, może być to bardzo elaborado i sofisticado, może być to wypracowane, wysublimowane jedzenie. Ja akurat przed chwilą zjadłem dwa pinchos, które były wyższej ligi. Jedno pincho składało się z jeżowca, był to jeżowiec z pire z ziemniaków, a drugie było to jajko z pięknie rozpływającym się żółtkiem i z przyprawami, z boletuszem, boletusz, czyli prawdziwek, i też z wątróbką kaczą, czyli hígado de pato. Takie mogą być wysublimowane pinchos i one akurat nie były przekłute, nie miały żadnego pincho, nie miały żadnej wykałaczki, żadnego patyka i były lepsze nawet niż te zwykłe pinchos, które przekłuwane są. Czyli czym to się różni tak naprawdę od hiszpańskich tapas? Niewiele mamy tutaj różnic. Jak widzicie, znowu zaczyna padać, więc muszę schować się pod arkady. Akurat na tej ulicy, gdzie przechodzę, znalazłem fajne arkady, które być może na chwilę mnie przed tym deszczem siąpiącym tutaj cały czas ochronią. W każdym razie, jak mówiłem, pinchos mogą być różnego rodzaju. Są to po prostu małe porcje jedzenia i niektórzy ze znawców gastronomii Baskijskiej mówią, że pincho, prawdziwy pincho powinien składać się z tak małej porcji jedzenia, że powinien zostać, powinien przynajmniej móc być skończony na dwa, trzy gryzy. Czyli dos o tres bocados, dos o tres bocados i to jest właśnie pincho. Jeśli możemy skończyć tę porcję jedzenia na dwa, trzy razy, to wtedy może być to pincho, a czy jest przekłuty, czy nie jest przekłuty, to już nie ma większego znaczenia. Jak widzicie, pada już całkiem porządnie. Fakt, że jest to taka siąpiąca mrzawka, która nawet ma swoją nazwę po baskijsku, jest to sirimiri. Sirimiri jest to właśnie taka mrzawka, która e, oblepia nas całych tą e, wilgocią, mimo że nie jest wyczuwalna jakoś szczególnie i wydaje się, że nie moczy, to jednak po kilku minutach widać już, że jesteśmy cali mokrzy. I to słowo przeszło również do języka hiszpańskiego i sirimiri również po hiszpańsku występuje. W każdym razie być może ten deszcz jest nawet mocniejszy niż taka mrzawka, zatem ja będę już powoli uciekał, a nawet szybko uciekał i udam się do jakiegoś baru na kolejny pintxos. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie stąd z Bilbao. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak było, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Ja niestety będę musiał już Was zostawić, ale Wy nie uciekajcie, jeszcze tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi patroni, którym bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie, bez którego to rozwój kanału Hablo Español na pewno byłby niemożliwy. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego nowego odcinka. A jeszcze lepiej będzie, jak klikniecie ten mały dzwoneczek. No i teraz to już naprawdę wszystko. Raz jeszcze dziękuję i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Eskerrik asko, agur, gracias y hasta luego.